Szanowni Państwo, za pośrednictwem naszej telewizji chciałem złożyć Wam wszystkim najlepsze życzenia świąteczne. Święta Wielkanocy, czyli święta, które zawsze wieją optymizmem. Jest wiosna za oknem. Myślę, że ten nastrój świąteczny nam wszystkim się udziela. Chciałem, żebyście wszyscy wypoczęli przede wszystkim w te święta, nabrali dużo sił do tego, co czeka nas po świętach. Wiosna to okres wytężonej pracy pewnie dla wszystkich. Ale też chciałbym, żeby te święta na trwałe w waszej pamięci gościły, bo życzę wam, żeby prezenty, tegoroczne prezenty były wyjątkowe, żebyście wszyscy mieli co wspominać, z czego się cieszyć, żeby śmigus dyngus był bardzo mokry. Jeżeli ktoś jeszcze nie zdążył się przygotować, to bardzo proszę o podejście do kranu, nabranie wody w różne naczynia i poczęstowanie gości, którzy siedzą w tej chwili pewnie u Państwa za stołem. No i chciałbym, żeby wasze marzenia, te wiosenne, całoroczne marzenia się spełniały. I to nie tylko teraz, ale zawsze. Wszystkiego dobrego.
Mały człowiek, duży dość świat. Tak wiele ważnych prawd, on rodzi się tam, gdzie życie jest. I miłość, każdy kąt poznać tu, wszędzie wejść, wszystko wiedzieć, to jest cel. Swą tożsamość mam, wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Swą tożsamość mam, wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Wiedzieć, kim się jest i mieć ten stały punkt na ziemi.
Jak pan będzie spędzał najbliższe święta?
Na wesele jadę. Do miastka. Nie, na weselu się bawimy i całe święta.
Duża zabawa.
Pierwszy dzień świąt.
A jak będzie wyglądał lany poniedziałek?
No, chyba też tam coś będzie. <laughs> Coś tam będzie.
A tradycyjnie jak to wyglądało wcześniej?
Z rodziną.
Czyli przyjeżdżali do pana do domu, czy gdzie?
No, dzieci przeważnie. Dzieci.
A teraz spacerek?
A teraz małym troszkę dzisiaj trochę luzu jest, mamy i spacerek.
To życzymy powodzenia i życzymy wesołych świąt.
Dziękuję. Dziękuję, wzajemnie życzę.
Zbliża się lany poniedziałek. Co będziesz robił w ten lany poniedziałek?
Będę na dworzu z kolegami.
I oblewał dziewczyny.
No.
A masz jakieś przyrządy specjalne do tego, żeby oblewać?
No, balony różne, butelki.
Wiaderka.
No.
A w te wcześniejsze lata też tak robiłeś?
No, zazwyczaj.
A ciebie też oblewali?
<laughs> Ja się nie dałem. Nie, nie. No, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, dużo zdrowia. No.
No wszystkiego najlepszego, no, wnukom, wszystkim no, ludziom, żeby to było jak najlepiej, najlepsze święta, wesołych i zdrowych, radosnych świąt, dobrego jajka czy jak tam.
Chciałabym złożyć życzenia dla mojej mamy oraz dla mojego męża, który obecnie teraz jest w pracy. No i dla całej mojej rodziny.
Wszystkiego najlepszego dla mamy, taty <laughs> i siostry.
Wszystkiego najlepszego dla taty.
Jesteście z Bytowa?
Tak.
Tak.
A do której klasy chodzicie?
Ja do czwartej, on do pierwszej.
A do pierwszej.
Ja jestem Wojtek.
Ja Patryk.
A powiedzcie, co będziecie robili w Śmigus Dyngus?
Będziemy się lali wodą.
Co tam?
<laughs> Robimy dziury i balonami rzucali.
Będziemy no, rzucali. Będziemy.
Z biegiem lat uczy się, jak nie zginąć tu. Poznaje już, kto jest wrogiem, a w kim przyjaciela ma. W miejską rzeczywistość wtopić się, odszukać w ludziach to, co dobre jeszcze jest. Swą tożsamość mam, wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Swą tożsamość mam, a wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Wiedzieć, kim się jest i mieć ten stały punkt na ziemi.
Proszę pana, jak pan będzie spędzał najbliższe święta?
No jak, no w rodzinie, z rodziną, przy stole z wnukami.
I w miarę spokojnie.
A czy będzie pan uczestniczył w przygotowaniu do świąt? Czy pan jakieś ciasto?
No na pewno przygotowujemy się już cały tydzień. Co? Dzisiaj jest nawał, dzisiaj już w ogóle tu żona akurat idzie do takie końcowe już zakupy, takie ciasto, słodycze, coś tam, dzieciom nam zajączka, a tak to wiadomo, tak dziadkowie, bo to wszystko u nas się wszystko schodzą, i wnuki, i dzieci.
Czyli taki dom rodzinny?
Dom rodzinny, wszystko spędzamy u nas razem, całą rodziną, także to będzie takie.
A lany poniedziałek jak będzie wyglądał?
A lany poniedziałek to już wtedy chyba to wnuki będą chyba tam się coś zmawiają, tam jakieś już była, żeby jej naprawić dziadek taką pryskawkę, bo mówi, no to już za wnuki są takie od takich do takich tam, także będzie na pewno wesoło, miło, <laughs> aby.
A chciałby może pan złożyć życzenie komuś?
No co, ja bym chciał, no wszystkim, Boże drogi, no, wszystkim, którym jest ciężko może, żeby te dziś święta zbliżyły bardziej ludzi do siebie, rodziny do siebie, bo sam ja akurat w takiej sytuacji jestem, że wnuki są u mnie, ojciec ich zostawił, są u mnie i opiekuję się nimi, ale się cieszę, bo mam przynajmniej z kim, że wnuki zadowolone i dlatego życzyłbym wszystkim rodzinom, aby się o zbliżenie, żeby ten dzień zbliżył ich do siebie.
Chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Wielkanocnych całej rodzinie, wszystkim znajomym i wszystkim wszystkiego najlepszego. Wysyłam buziaczki.
Życzę spokojnych, zdrowych, radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
A gdzie będzie pani spędzała święta?
I jeszcze nie wiem, ale myślę, że w domu. No bo mąż do pracy, także trudno mi powiedzieć.
To my życzymy również wszystkiego dobrego.
No dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wzajemnie.
No żonie bym złożył życzenia, nie? Wesołych świąt córce i tego, no i dziecku, nie? Żeby zdrowe się zachowywać wszystko.
A gdzie będzie pan spędzał święta?
W domu z córką, z dziećmi spędzam, nie? Święta.
Zdrowych, wesołych świąt, żeby wszyscy mieli zdrowe jajko, takie dobre i mokrego dyngusa i
Wszystkiego najlepszego.
no i wszystkiego najlepszego. Dla mamy, dla taty i dla wszystkich.
Najserdeczniejsze życzenia życzę dla mojego męża, mojej wnusi, syna, z którą jest narzeczoną i w wypełnieniu marzeń też dla mojej córki z narzeczonym, z przyszłym jej mężem może, daj Boże. I wszystkim tutaj bytowiakom życzę jak najzdrowszych w wypełnieniu tych świąt wielkanocnych.
A gdzie będzie pani spędzała te święta?
W Bytowie, u siebie w domu. I przyjeżdża, znaczy się nie przyjeżdża, tylko po prostu przychodzą.
Czyli przyjeżdża cała rodzina? Już widzimy właśnie siatki wypełnione.
Młodzi przychodzą do nas i spędzimy pierwsze święto u nas, a w drugi dzień świąt idziemy do nich.
To są ostatnie zakupy?
Nie, nie, jeszcze ho, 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 ho. Jeszcze mam listę dużą w domu.
A jaka taka ulubiona potrawa dla rodziny?
A dla rodziny pstrąg smażony, ciepły, barszcz z jajkiem biały, no i wiele, wiele Smakowitych rzeczy.
Czy będzie takie przejedzenie się?
Nie, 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 nie. To będzie dużo spacerków w międzyczasie. No i o ile, daj Boże, będzie pogoda.
Dzień dobry, dzień dobry. Ale chodzi o to, co będzie pan robił na święta.
Ja już dziękuję. Z rodziną będę. Ja dziękuję. Nie, nie, nie.
Wiecznie młody, silny ptak szuka drogi swej, kocha gniazdo swoje, lecz on teraz czuje, jak upływa czas, nie lituje się, wzywa już ten dość duży świat.
Czy mógłby pan jakieś życzenia złożyć?
Swą tożsamość mam, wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Swą tożsamość mam, a wszystko poznajemy kiedyś pierwszy raz. Wiedzieć, kim się jest i mieć ten stały punkt na ziemi. Wiedzieć, kim się jest i mieć ten stały punkt na ziemi. Miejsce, gdzie się wraca.